Podczas gdy niektórzy prowadzą zmasowany atak na sklepy spożywcze, wykupując mrożoną pizzę i ostatnie rolki papieru toaletowego, inni marzą o sławie za wszelką cenę, produkując idiotyczne informacje o koronawirusie. Subskrybujcie kanał, kliknijcie łapkę w górę, no i zaczynamy. Chińskie media narodowe, tutaj mam na myśli oczywiście radio i telewizję, próbują uspokajać obywateli. Podobno wychodzi im to dość skutecznie. Niestety w chińskich mediach społecznościowych, jak wiemy, odseparowanych od reszty świata, grupa pseudonaukowców wpadła na pomysł odpalenia fajerwerków, które, jak twierdzi ich teoria, wysterylizują zarazki w powietrzu i wirus przestanie istnieć. No i to już cały pomysł. Wiadomość oczywiście rozeszła się w Chinach bardzo szybko, ale ja pozostawię ją bez komentarza. No chyba że komuś coś jeszcze z Sylwestra zostało. Pewien wesoły chiński vloger wpadł na pomysł pranka, w którym przewraca się koło centrum handlowego. Ale żeby było tak bardziej strasznie, to przewraca się z założoną na twarz maseczką przy wejściu do centrum handlowego w godzinach szczytu. Po czym po kilkudziesięciu sekundach wstaje, rozciąga się i zdejmuje maskę. Po całym incydencie, gdy został zatrzymany przez właścicieli centrum handlowego, stwierdził, że zrobił to po to, by być sławnym. W związku z tym, że po wesołym pranku prawdopodobnie kilka osób narobiło w gacie ze strachu, wesoły vloger nagrał i opublikował na swoim kanale przeprosiny. Jeśli mieszkasz w Malezji i oglądasz za dużo filmów o zombie, to mogłoby być duże prawdopodobieństwo, że znajdziesz się w grupie osób, które totalnie sfrikowały na wieść o plotce, że koronawirus sprawia, że wszyscy zarażeni ludzie finalnie zmieniają się w zombie. Niestety przerażonych tą plotką osób było tak dużo, że Ministerstwo Zdrowia Malezji musiało podjąć kroki, aby zdementować tą plotkę i poinformowało o tym, żeby obywatele się nie martwili, że z całą pewnością osoby zarażone tym wirusem nie będą zachowywać się jak zombie. Ale w sumie jak człowiek jest po 9. sezonie Walking Dead, to nic dziwnego, że pod beretem uwalniają się opary szaleństwa. W Hongkongu fałszywe pogłoski o zaprzestaniu produkcji papieru toaletowego doprowadziły do paniki wielu osób. Zmasowany atak na sklepy sprzedające papier toaletowy spowodował jego faktyczny niedobór. Ale to nie wszystko. Niektórzy, aby uniknąć tłumów, przy kasach wpadli na pomysł obrabowania sklepów z papieru toaletowego. I tak trzech złodziei, w tym jeden uzbrojony w nóż, ukradło aż 600 rolek papieru toaletowego wartości około $130. Ale z drugiej strony 200 rolek na głowę to spokój prawie na cały rok. Zastanawiam się, jak poznały się tak zdeterminowane trzy osoby, dla których jednocześnie ten rodzaj higieny był tak istotny. Duża grupa zwolenników teorii spiskowych wpadła na pomysłowy sposób zwalczania koronawirusa wybielaczem. Twierdzą, że wybielacz to cudowne antidotum czy szczepionka na wszystko, od autyzmu po raka, HIV i inne takie. Serio? Podobno takie pomysły powstają w ich głowach błyskawicznie, bo cała grupa zwolenników tej teorii ma aż 180 IQ. Oczywiście amerykańska Agencja do Spraw Żywności zdementowała pomysł z wybielaczem, informując, że takie próby kończą się ostrą niewydolnością wątroby lub śmiercią. Także podsumowując, wybielacza się nie pije.
Ale na naszym rodzimym podwórku też mamy teorie, które w większości z nas mogą postawić włosy dęba. Pewien pan inżynier naczelny znachor Polski wpadł na pomysł leczenia koronawirusa witaminą C i poprzez podanie dożylnie perhydrolu, czyli 35% roztworu nadtlenku wodoru. Środek ten ma właściwości żrące dla żywych tkanek i wykorzystywany jest jako środek czyszczący w przemyśle spożywczym czy w budownictwie. Nam znany jest także jako woda utleniona, ale wówczas o stężeniu tylko 3%. Z powodu tej kontrowersyjnej superporady zamknięto jego kanał na YouTube. Moi drodzy, nie martwcie się tym, że wszystko, co macie na sobie i stoi obok was, jest wyprodukowane w Chinach. Badania nad lekiem są już intensywnie prowadzone. Niedługo świat przestanie żyć w strachu, pojedziecie na udane wakacje. A na dzień dzisiejszy, gdy zabraknie masek, to szef Głównego Inspektoratu Sanitarnego radzi, aby stosować zamienniki, które można zabrać dziewczynie czy żonie. No a tymczasem subskrybujcie kanał, udostępnijcie film i do usłyszenia niebawem. Na razie.